Zapłonu, jakaś iskra się pojawiła, nasze auto zaczęło płonąć i w tym momencie do akcji są wzywane już służby straży pożarnej.
Poczekaj, kanapkę zabiorą. Wszystko teraz na nich daje.
Teraz ratownicy medyczni z osobą poszkodowaną, już zabezpieczoną, przed utratą temperatury, z podanym tlenem.
No już się, już się pali od ziemi. Albo mogą.
Prosimy całą publiczność też, żeby się odsunęła trochę od tego samochodu, ponieważ robi się już trochę niebezpiecznie, trochę za gorąco.
Mogą szybki pękać.
Musimy zrobić krok do tyłu, ponieważ w momencie wybicia szyb, kiedy ogień dostanie tlenu, może troszeczkę to zwiększyć, więc lepiej proszę o odsunięcie się.
Chodź troszkę do tyłu. Chodź do tyłu, chodź, chodź, chodź. Chodź, bo szyba już się z przodu topi. Chodź, bo już jest bardzo gorąco.
Słuchajcie, w momencie, kiedy, kiedy mamy taką sytuację na drodze, tak, że spotykamy osobę, która jest ofiarą i ta ofiara jest już nieprzytomna, to jakie tutaj po-, powinniśmy poczynić czynności? Tutaj pani, która jest może troszkę mniej odważna z ratownictwa medycznego, ale ja tutaj zaraz pomęczę i myślę, że mi odpowie na pytania. Albo kolega niech mi powie, jakie są, co robimy w sytuacji, kiedy spotykamy się z taką właśnie sytuacją, z takim zdarzeniem, jakie, jakie dzisiaj zaszło i osoba jest nieprzytomna.
Wiesz, jak się pali?
Jakie są nasze działania? Co powinniśmy zrobić?
Szyby się same przyciemniły.
Najważniejsze to udrożnić drogi oddechowe, bo wtedy organizm zawsze, ale to zawsze yy, nabiera jakiegoś tlenu.
Przednia szyba już się przetopiła.
Yy, oczywiście staramy się przy wypadkach respiracyjnych nie poruszać kręgosłupem, jednak te urazy mogą uszkodzić yy, kręgosłupy, kręgosłup oraz rdzeń kręgowy, co możemy jeszcze bardziej zaszkodzić takiej osobie.
Nie.
Najlepiej, jak jest przytomna, to zebrać wywiad, zadzwonić po pogotowie, a służby na pewno y, zrobią to, co do nich należy i najlepszym.
Rozumiem. Dziękuję bardzo serdecznie za tę informację. Słuchajcie, Straż Pożarna już przyjechała. Za chwileczkę zajmą się naszym już wrakiem Seata Ibizy.
Wow.
Jak widzicie, woda jest pod takim ciśnieniem, że z automatu jest w stanie rozwalić szyby w samochodzie.
Hm. To nie woda, tylko temperatura.
O, ale krzesła.
Różnica temperatury rozwaliła szybę.
O, woda, tata, zobacz.
No.
Jak widać, jest potrzebny
Pianotwory, synek.
większy kaliber, większego większy wąż. Są zbijane szyby.
Tam ma pan za krótkie spodnie. Pod spodem się pali.
Jak widzicie, mimo tego, że użyto bardzo dużo piany, bardzo dużo wody, to jednak ogień cały czas, cały czas jest przy samochodzie. To nie jest takie proste ugasić, ugasić pojazd. Jak widzimy, wspaniale współpracuje właśnie O S P oraz Ochotnicza Straż Pożarna oraz Straż Pożarna, która przyjechała do nas dzisiaj nowiuteńkim wozem, najnowszym w regionie, którym też przy okazji chciałem się troszeczkę pochwalić. Jak widzicie, to wszystko jest ku jednemu, aby powiększyć bezpieczeństwo nas na drogach, nie tylko. Wszyscy dobrze wiemy, jak, jak bardzo potrzebne są nam służby ratownicze wszelkiej maści.
To jest żarowa. O S P żarowa.
Samochód został potraktowany środkiem pianotwórczym, aby zmniejszyć właśnie ten ogień, wydobywanie się tego płomienia. Jak widzicie, zwykła woda nie, nie jest wystarczająca do zagaszenia te, tego typu pożarów.
Wiadomo, woda sobie bardzo dobrze z ogniem radzi, ale nasza straż w dzisiejszych czasach po-, posiada bardzo, bardzo różne środki, aby sobie radzić z tego typu zdarzeniami. Tu też właśnie piana, która jest o wiele bardziej wydajniejsza, o wiele lepiej sobie radzi z ogniem niż czysta woda. I też nie spływa tak szybko jak woda, to też pozostaje dłużej na elementach i jest wtedy bardzo małe zagrożenie ponownego samozapłonu.
No koniec, no idziemy dalej. Idziemy tamten drifting zobaczyć.